Jakbyście musieli zacząć trochę wcześniej niż chcecie i musieli się skupić, koziorożce, na tym, co robicie. Nawet jeżeli czujecie się już trochę zmęczeni, macie poczucie, że coś idzie trochę zbyt szybko. Ale musicie się skupić na tym, co robicie i będziecie to robić jedno po drugim, jak w ósemce pentakli. I tu akurat nie bierzecie pod uwagę jakichkolwiek dystrakcji, możecie się odciąć nawet od tego, co was próbuje rozproszyć. Nie widzicie nic poza swoją pracą i nie dostrzegacie nic istotnego w tym czasie. Nic bardziej istotnego niż to, że musicie robić jedno za drugim, wykuwać po kolei, może nawet dosłownie robić pieniądze. To znaczy dosłownie i niedosłownie. No jeżeli pracujecie w mennicy, no to może całkiem dosłownie robić pieniądze, ale tak to wiadomo, o co chodzi, zarabiać pieniądze, sprawiać, żeby tych pieniędzy było więcej, tak? Także moje drogie koziorożce, co jest najistotniejsze dla Was? Tak naprawdę to jest dla Was najważniejsze i nie chcecie się na niczym innym koncentrować w tym momencie niż na tych wartościach, które macie przed sobą i z którymi pracujecie. W związku z czym zastanawiam się, co Wam jeszcze powiedzieć, jeżeli faktycznie to jest dla Was teraz najważniejsze. I niektórzy mogą właśnie tak mieć, że oni nie będą wiedzieli, co oni mają Wam powiedzieć, bo będziecie tak bardzo skoncentrowani na tych iluś rzeczach, które dotyczą tak naprawdę jednego tematu. W tych iluś podobnych rzeczach. Mogę Wam ewentualnie powiedzieć, na czym się szczególnie nie koncentrujecie, a może wypadałoby, żebyście chociaż obrócili się przez ramię w momencie, kiedy... O, coś leci. W momencie, kiedy jesteście między jedną monetą a drugą, między jednym a drugim. Powinniście zwrócić uwagę, czy ktoś was nie okrada.
Czy jak wy jesteście cały czas skupieni na tym, co robicie, czy coś się nie dzieje za waszymi plecami? Czy ktoś wam czegoś nie zabiera? Czy ktoś na tak zwanym cichaczu gdzieś tam nie przemyka? Więc może powinniście faktycznie co jakiś czas się obrócić dosłownie przez jedno czy drugie ramię. I możecie koncentrować się na swoich różnych sprawach, ale może warto by było słyszeć, co się dzieje wokół. Może wydawać się, że wasze uszy są zasłonięte, ale mogą być zasłonięte czymś, co sprawia, że nadal słyszycie. Jakbyście byli zasłonięte, mieli włosy zasłonięte. Jakbyście mieli oczy zasłonięte albo mieli uszy zasłonięte, ale tak naprawdę to wy widzicie. Możecie mieć okulary ciemne na przykład i może się wydawać, że wy patrzycie tylko na to, ale gdzieś tam się czasem ruszycie i zobaczycie kątem oka, co się dzieje. Możecie mieć na uszach słuchawki, ale nie będzie muzyki włączonej. Nadal możecie słyszeć, co się dzieje. Ja wam tutaj radzę, zachowajcie czujność, bo ktoś może chcieć coś wyciągnąć. I w momencie, jeżeli ten ktoś będzie coś robił, to właśnie możecie usłyszeć jakiś rodzaj takiego dźwięku, który może przypominać jakieś krakanie czy jakąś wronę, jakby dźwięk ptaków czy ptaka, a raczej ptaków, który nie jest jakimś takim śpiewem słowika. Możecie usłyszeć też jakiś rodzaj muzyki czy śpiew, ale bardziej byłoby to coś z gatunku jakiegoś heavy metalu niż kolęd. Tak? Także miejcie uszy otwarte, nawet jeżeli wasz wzrok jest głównie skupiony na czymś innym, tak? Drogie koziorożce, coś jeszcze ważnego w sprawach tejże pracy, tych działań związanych z ósemką denarów. Skoro na tym się koncentrujecie, to dowiedzmy się czegoś więcej jeszcze.
W tej pracy możecie mieć do czynienia z kimś, możecie wy też być taką osobą, która nie tylko zachowuje się, jakby miała wszystkie narzędzia na swoim stole, ale sama była niejako tym narzędziem. Jakby ktoś w sobie miał wszystkie różne cechy i umiejętności, żeby robić takie rzeczy, że to wygląda wręcz jak magia. Ale ten ktoś opiera się na czymś, co czytał i opiera się na pewnej wiedzy, ale jest to ktoś, kto może w pewnym sensie spoglądać również w niebo i może tam szukać, to może być też i astrolog oczywiście, szukać tam jakichś schematów czy jakichś wskaźników, czegoś, co może pomóc się rozeznać i pomóc coś stworzyć niemalże w magiczny sposób. To jest ktoś, kto może też wskazywać wyższe prawdy i chcieć zwracać uwagę na to, żeby nie patrzeć tylko na dół, ale patrzeć też jeszcze do góry. Patrzeć również na to, co mamy nad sobą. Też na to warto zwracać uwagę. Nawet jak się wydaje, że tam nic nie ma, tam nic nie ma, tu nawet chmur nie ma. Tam warto spojrzeć. Ten ktoś widzi wielki potencjał w tym, co jest wyżej. Moje drogie koziorożce, nie wiem, czy chcecie zostać zaskoczeni czymś, ale spytam, co was zaskoczy, po prostu zobaczymy jak, oraz co was pozytywnie zaskoczy. Zaskoczy was relacja z kimś bliskim, uczuciowa relacja z kimś bliskim, a może relacja między dwójką dzieci, a może być jedno i drugie, tak? Także to musicie sobie gdzieś tam dostosować do waszej konkretnej rzeczywistości. Ja wam daję wskazówkę jak ten mag w tym momencie.
Patrzcie. Patrzcie na to, co jest wskazywane. I coś jakby wyżej, coś jakby ponad wami, jakby trochę ponad waszą kontrolą, ponad waszym wpływem. To może być jakaś wyższa instancja, jak to mówimy. Niektórzy będą mówili o Bogu, a ktoś inny powie na przykład o urzędzie skarbowym. Także to tak pół żartem, ale tylko pół, bo to cały czas poważnie. Ale pozytywnie zaskoczy Was ruch związany z myśleniem i z komunikacją, że tu można zadziałać, ktoś tutaj działa i ktoś jest w biegu, w działaniu, ktoś prze do przodu. I to Wam się spodoba. To może być Wasz ruch, albo czyjś, albo wasz i czyjś. Ale jest to pozytywne i nie spodziewacie się tego, ale to będzie. Dobra, koziorożce, już Was nie odrywam, możecie się zająć z powrotem swoją robotą. A teraz czas na wodniki.